W dzisiejszym zestawieniu zaprezentuję 10 kultowych samochodów filmowych, o których warto pamiętać. Z pewnością znalazłoby się więcej ciekawych egzemplarzy, jednak do serii takiej jak James Bond czy Szybcy Wściekli postaram się zrobić oddzielny odcinek. Zaczynamy! Na pierwszy ogień idzie DeLorean DMC-12, będący motoryzacyjnym bohaterem filmu Powrót do przyszłości. W tym kultowym filmie przygodowym samochód pełni rolę wehikułu czasu skonstruowanego przez szalonego naukowca i wynalazcę Emmetta Lathropa Browna. Jego młodym przyjacielem jest główny bohater filmu Marty McFly, który jest typowym ciekawskim nastolatkiem. W rzeczywistości DeLorean DMC-12 został zaprojektowany przez Giorgetto Giugiaro i był jedynym modelem firmy DeLorean Motor Company. Produkcja trwała od 1981 do 1983 roku, a cena auta wynosiła około 28 tysięcy dolarów. Nazwa filmu Bullitt wzięła się rzecz jasna od nazwiska detektywa Franka Bullita, granego przez Steve'a McQueena, który otrzymuje rozkaz ochrony człowieka, który ma zeznawać w sprawie mafii. Akcja przyspiesza, gdy informator ginie, a nasz detektyw stara się znaleźć zabójcę. W filmie występuje jedna z najsłynniejszych scen pościgu samochodowego pomiędzy dwoma kultowymi muscle carami, Fordem Mustangiem GT390 Fastback z 1968 roku oraz Dodge'em Chargerem RT440. W zasadzie oba auta powinny znaleźć się w tym zestawieniu, ale pozostawmy tylko Chargera. Jak można by zapomnieć o samochodzie psie ze zwariowanej komedii Głupi Głupszy reżyserii Petera Farrelly? Psi van to Ford Econoline, a poruszali się nim dwaj tytułowi bohaterowie Lloyd Christmas i Harry Dunn. Warto zwrócić uwagę na dopracowanie szczegółów przy tworzeniu tego auta, wszakże wlew baku paliwa znajduje się pod łapą, co jest bardzo sprytnym zabiegiem. Uroczy wygląd został dodatkowo połączony z jeszcze bardziej uroczym, czerwonym, wiszącym językiem z przodu samochodu.
You can't dribble, stamble, double stamp. Lloyd, Lloyd, you guys! Enough!
Drużyna A to amerykański serial sensacyjno-komediowy, który emitowano przez 5 sezonów. Łącznie powstało około 98 odcinków. Jego głównymi cechami byli charakterystycznie zróżnicowani bohaterowie oraz towarzyszący im wierny samochód. Furgon GMC Vandura. Pamiętacie amerykańską komedię, w której główni bohaterowie należeli do doktorów parapsychologii zajmujących się zwalczaniem duchów? To oczywiście Ghostbusters. Posiadali duży samochód wyglądający jak ambulans, inaczej Ecto One bądź Ectomobil. Służył on czasem jako pułapka dla duchów. Samochód ten został stworzony w oparciu o Cadillaca Milla Meteor z 1959 roku.
Who you gonna call?
If there's something weird and it don't look good.
W 1971 roku powstał dramat pod tytułem Vanishing Point lub też przetłumaczony na polski Znikający Punkt. To historia byłego kierowcy rajdowego Kowalskiego granego przez Barry'ego Newmana, który zatrudnia się w firmie dowożącej samochody, a jego zadaniem jest przewiezienie sportowego Dodge'a Challengera z Colorado do Kalifornii. Czas na wykonanie zadania to tylko 15 godzin, a po kilku drogowych wykroczeniach Kowalskiego zaczyna ścigać policja. Tak więc Dodge Challenger z 1970 roku jest w tym wypadku jednym z ważniejszych bohaterów. Aston Martin kojarzy się wielu głównie z pięknymi samochodami oraz serią James Bond. Jeden z ładniejszych modeli w historii, czyli Aston Martin DB5, był częścią filmów takich jak Goldfinger, GoldenEye, Jutro nie umiera nigdy, Casino Royale oraz Skyfall. Auto zostało wypuszczone na rynek w 1963 roku. Było ulepszoną wersją Astona Martina DB4. Przez 2 lata produkcji sprzedało się 1024 egzemplarzy tego modelu, zatem jest to niebywały rarytas. Niebywale piękny. W latach 1982-1986 powstawał amerykański serial o agencie Michaelu Knightie, rozwiązującym zagadki kryminalne w asyście nowoczesnego, inteligentnego samochodu. Już wiecie, o jaki film chodzi? Oczywiście o serial Nieustraszony. Owy samochód to czarny KITT, który powstał na bazie przerobionego Pontiaca Trans Am z 1986 roku. Był to jeden z samochodów, do których można było spokojnie mówić i móc liczyć na odpowiedź. Zapewne kojarzycie współczesną ekranizację filmu 60 sekund, w którym wystąpił Nicolas Cage oraz Angelina Jolie. Poza wieloma pięknymi samochodami jednak najmocniej wyróżnił się Shelby Mustang GT500 Eleanor, zbudowany przez Cinema Vehicle Services w Hollywood na potrzeby filmu. Szkic wykonał Steve Stanford, a elementy nadwozia z włókna szklanego Chip Foose. Na koniec Batman oraz jego roboczy bolid o nazwie Batmobile. W każdej części filmu niosącego historię o nietoperzowatym superbohaterze dużą rolę odgrywał pojazd, jednak to w 1989 roku film Tima Burtona wniósł zupełnie odświeżoną formułę Batmobilu. Auto zostało zbudowane w oparciu o Chevroleta Corvette. Posiadał silnik odrzutowy, opancerzenie z wyrzutnikami bomb, dwa karabiny maszynowe, wystrzeliwany hak, system diagnozujący nagrywarkę płyt CD oraz kosmiczny wygląd. Jak mówiłem, do niektórych serii takich jak Batman, James Bond czy Szybcy Wściekli zrobię odrębne zestawienie. Gdybyście mieli ochotę podzielić się jakimiś innymi ciekawymi autami, które zapamiętaliście z kultowych filmów, to śmiało piszcie w komentarzach. Na koniec zapraszam do subskrybowania kanału oraz oglądania kolejnego zestawienia w przyszły piątek o 18:00. Do zobaczenia.